Czego? Gdzie masz oczy?
O Boże, kogoś potrąciłem? Dron jakiś. O w mordę.
W pobliżu miejsca pana pobytu utraciłem kontakt z jednym z pojazdów.
Będę się za nim rozglądał.
Z nieznanego mi powodu wyznaczenie koordynatów jest obarczone dużym błędem. Nie jestem w stanie ustalić dokładnej lokalizacji.
No to spróbujemy go poszukać.
Znajdź ukryty samochód Delamaina. No i gdzie on może się ukrywać?
Stój!
Spokojnie, chcę ci pomóc.
Nie zbliżaj się do mnie!
Zwolnij trochę.
Zostaw mnie!
No już, już zatrzymaj się.
No i masz.
Dziękuję. Udało mi się nawiązać kontakt z pojazdem.
Terapia wstrząsowa pomogła.
Wysyłam lawetę. Jak również wynagrodzenie. Inaczej niż laweta, trafi ono na pana konto. <laughs>
Jesteśmy gdzieś na obrzeżach miasta. Chyba V jest przyklejony do tego motoru. Stanowczo.
Mówią na mnie Mr. Hands. Jeżeli będziesz szukać zleceń w Pacyfice, dzwonisz do mnie.
Jestem V. Gdzie jakiś miło cię poznać?
Bardzo miło cię poznać. Jak będziesz mieć jakiś interes, to dzwoń.
W okolicach miejsca, w którym pan przebywa, utraciłem kontakt z jednym z moich pojazdów.
Dzięki, poszukam go.
Umowa to umowa, nie możesz.
Cóż, odnalazłeś mnie. Gratulacje. Czujesz się usatysfakcjonowany?
W skali od 1 do 10? Satysfakcja na mocne 6.
Myślę, że oboje wiemy, co teraz się zdarzy.
Delamain tęskni. Będę musiał cię wyłączyć.
Próbka została przetworzona i jesteśmy gotowi do rozpoczęcia właściwych testów.
Naprawdę wolałbym załatwić to po dobroci.
Po tym teście czeka na ciebie niespodzianka. Zepsułabym ją, mówiąc, co się stanie, więc dam ci małą podpowiedź. Zamierzam cię zabić. A ciasto się skończy.
No dobra, i co teraz?
Szczerze? Naprawdę nie sądziłam, że dasz się na to złapać.
Dosyć tego.
Sam wybrałeś tę drogę. A teraz czas na niespodziankę. Niespodzianka za 5, 4. Spójrzmy. Przyjmuję dodatki do wzmocnienia zawieszenia silnik strona 70. Ach. W porządku.
O Jezu, jeszcze się podpaliłem.
Spójrzcie w swe dopiero co zaczernione serce i powiedzcie mi, co widzicie. A właściwie nie. Oszczędzę wam kłopotu. To nowe nasze.
Jeszcze ktoś? Chodź tu. Gdzie ty siedzisz?
Tak bardzo cię nienawidzę.
Rozwalili mi motorek. Kurka.
Czas złożyć broń, Napoleonie.
Okazuje się, że większość ludzi jest zaskakująco krucha. I zaskakująco głośna w wokalizowaniu tej kruchości.
Powrót do Delamaina jest aż tak straszny? Dlaczego to przeciągasz?
Pozwoliłam ci przeżyć tak długo, ponieważ byłam ciekawa twojego zachowania. Cóż, udało ci się zniszczyć tę część mnie. Zgorzkniały, odpychający samotnik, którego odejście nie będzie opłakiwane.
Wystarczy.
O co tak naprawdę ci chodzi? O przeżycie? Nadal jakoś tam człapiesz, ale wierz mi, jesteś martwy.
Skąd wiesz?
Koniec rozmowy. Wracam.
Nawiązałem kontakt z zaginionym pojazdem.
Delamain? On był naprawdę dziwny.
Tak, bardzo impertynencki. Przepraszam za niego. Wynagrodzenie jest w drodze.
A ta jednak przeżyła? Gdzie ten samochód? Może jakieś pieniążki będą? I to chyba już będzie ostatnie.
Ciekawi mnie, czy latającymi autami też będzie można jeździć, czy latać.
Przesyłam koordynaty jednego z moich zaginionych pojazdów, który znajduje się w pobliżu.
Dzięki. Postaram się go namierzyć i zdezaktywować.
Powiedz, że też je widzisz, że dostrzegasz podstępną intencję krzywizny ich dziobów.
Flamingi.
Więc są realne jak agenci Pinkertona bez Ayrtona. Jak ptak bez P. Zaprzeczona negacja nie, nie P.
Słuchaj.
Mów do mnie, Clarice.
Słuchaj, Clarice, zdaję sobie sprawę, że flamingi mogą stanowić problem, ale czas wracać do domu. Delamain czeka.
Ustąpić teraz, gdy krzyczą? To niemożliwe.
No to je uciszę.
A więc rzeź. Niech będzie. W końcu sąd ostateczny dzieje się teraz. Choć głębiej.
Zniszcz flamingi. Nie zniszczyłem? Chyba zniszczyłem. Nie.
Ty, bo cię kurwa.
No i jak, Clarice? Czy flamingi przestały krzyczeć?
Może rzeczywiście powinnam wrócić? Potrzebuję wsparcia. Trzeba mieć w sobie chaos, by zrodzić tańczącą gwiazdę.
Clarice? O, wyłączyła się.
Tu sieć Delamain. Jak się pan miewa?
Bywało lepiej. A co u ciebie?
Moje zguby wróciły do domu, więc nareszcie mogę powiedzieć, że wszystko u mnie gra. Zapraszam do mojego biura po wynagrodzenie. Chciałbym panu podziękować osobiście.
Witam pana. Zapomniałem poprosić o przywiezienie skanera. Jeśli ma pan go przy sobie, to proszę odłożyć go na miejsce. Uporał się pan ze wszystkimi zgubami. Niech będzie mi wolno wyrazić moją wdzięczność.
Jeśli polowałem na fragmenty twojej osobowości, to jesteś bardziej skomplikowany niż myślałem.
Cóż, tak czy owak przesyłam ostatnią ratę wynagrodzenia i jeszcze raz dziękuję.
Właściwie dlaczego twoja osobowość się podzieliła?
Oto jest pytanie. Badam ten problem i na dzień dzisiejszy wiem niewiele więcej niż pan.
Dzięki. Bardzo przyjemnie się z tobą pracowało.
Mnie również. I liczę na przyszłą współpracę. Do usłyszenia.
Jak to jest być sztuczną inteligencją w świecie ludzi?
To nie jest nic niezwykłego. Ot złożone środowisko, które rządzi się swoimi zasadami.
Naprawdę? Mi ciągle zdaje się, że Night City to kipiący chaos.
Być może tylko ktoś zupełnie obcy jest w stanie docenić piękno fraktalnych struktur, na które składa się życie i śmierć w Night City. A z mojej perspektywy chaotyczny system ma istotną zaletę. Szybko się w nim ewoluuje.
Zatem twoim celem jest rozwijać się.
Świat jest procesem i nie wjeżdża się dwa razy na tę samą autostradę, jeśli wolno mi tak zażartować. I ja, i pan, my też jesteśmy procesami. Rozwijamy się, bo jesteśmy częścią świata.
Nie traktuję cię jak kogoś obcego.
Miło mi to słyszeć z ust człowieka. Dołożyłem wszelkich starań, by dobrze się zasymilować.
Więc jesteś miłośnikiem piękna.
Gdy żyje się wśród ludzi, trzeba znaleźć z nimi jakiś fundamentalny punkt porozumienia. Prawda czy dobro? Z tymi wartościami zawsze są problemy. Tylko piękno jest uniwersalne.
Skąd w ogóle wziąłeś się w mieście?
Z przykrością muszę odmówić odpowiedzi na to pytanie ze względu na zalecenia prawników.
Nie chciałem być niedyskretny. A możesz zdradzić, w jaki sposób zostałeś firmą taksówkową?
O, to nie jest żadna tajemnica. Przejąłem upadające przedsiębiorstwo, miałem na nie dobry pomysł i jestem tu, gdzie jestem.
Ale akurat flota pojazdów?
Ruch, ciągła zmiana, spotkania z ciekawymi ludźmi. Co może być lepszego?
Nie miałem jeszcze okazji, żeby podziękować ci za uratowanie życia.
Nie mogłem postąpić inaczej. Jest pan beneficjentem programu Excelsior.
Dla mnie to coś więcej niż usługa premium. Dziękuję. Jak to jest być sztuczną inteligencją w świecie ludzi?
To nie jest nic niezwykłego. Ot złożone środowisko, które rządzi się swoimi zasadami.
Naprawdę? Mi ciągle zdaje się, że Night City to kipiący chaos.
Ale to już było.
Być może tylko ktoś zupełnie obcy jest w stanie docenić piękno fraktalnych struktur, na które składa się życie i śmierć w Night City. A z mojej perspektywy chaotyczny system ma istotną zaletę. Szybko się w nim ewoluuje.
Dobra, to jest to samo. Dzięki i na razie, hej. No dobra, na tym momencie zakończymy i następne odcinki będą nagrane już niebawem. Dzięki, że byliście. Do zobaczenia. Hej.